Nie mogę z tym. Na pewno znacie obyczaje, bocian po deszczu złapał piechotą, bo lubi nogi zanurzać w błoto. Świnia podobne miewa słabostki i chętnie w błoto włazi po kostki. Bocian odwiedzał świnię z ochotą, klaskał i klaskał, błoto jak złoto. Ona do niego szła przy sobocie, żeby jej pomógł nurzać się w błocie. Kwiczała dzięki, dzięki stokrotne, bardzo mi służą
kąpiele błotne.
Tak spotykali się wciąż na zmianę, bocian ze świnią, świnia z bocianem. Lecz minął okres pierwszych uniesień, powiało chłodem, nastała jesień i bocian stary swoim zwyczajem właśnie zamierzał rozstać się z krajem. Wtem wpadła świnia zirytowana, to w błocie byłam dobra dla pana.
W błocie
W kałuży i nawet w bagnie, a teraz pan mnie porzucić pragnie. Niech pan pomyśli, co pan wyczynia. Odrzecze bocian, wiem, jestem świnia. Od przestaje, takim się staje, rzekł i odleciał w dalekie kraje.
Brawo!